Cześć, tu Piotr Wojciechowski. Witam Was na moim kanale, gdzie dzielę się praktycznymi poradami dla właścicieli samochodów. Od codziennej jazdy po właściwą obsługę auta. Jeśli zależy Ci na bezproblemowej i komfortowej jeździe, to jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnych nowych wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Nagrzewnica w samochodzie jest uważana za niezbędny atrybut, szczególnie w okresie zimowym. W takim przypadku, w chłodne dni, kierowcy mogą spotkać się z taka sytuacja, gdy silnik pracuje, nagrzewnica jest włączona, ale wnętrze pojazdu nie nagrzewa się. Wskazuje to na pewne usterki w działaniu urządzenia grzewczego. O możliwych przyczynach i sposobach wyeliminowania tego problemu opowiemy w niniejszym przeglądzie. Zasada działania nagrzewnicy w samochodzie. Nagrzewnica lub, jak jest również nazywana, ogrzewanie kabiny, jest uważane za jedno z najbardziej niezbędnych urządzeń samochodu w zimne dni. Wygoda podróżowania samochodem w takim czasie zależy od jego prawidłowego działania, więc wszelkie problemy z nim lepiej jest naprawić w odpowiednim czasie. Obecnie w samochodach instalowane są dwa główne rodzaje kuchenek, te, które działają autonomicznie dzięki spalaniu paliwa oraz te, które działają dzięki układowi chłodzenia silnika. Piecyki działające autonomicznie dzięki spalaniu paliwa S A przestarzałe i S A używane tylko w ciężarówkach. W większości samochodów osobowych montowany jest drugi rodzaj ogrzewania. Zasada ich działania polega na tym, że płyn chłodzący pobiera ciepło z pracującego silnika, a następnie przewodzi je przez chłodnicę i oddaje do kabiny. Konwencjonalna nagrzewnica składa się z takich części jak chłodnica, przepustnica powietrza, wentylator, kanały i system dystrybucji powietrza. Ponadto nowoczesne nagrzewnice mogą być wyposażone w takie funkcje, jak recyrkulacja powietrza, kontrola klimatu i inne. Chłodnica działa jako przewodnik dla płynu chłodzącego pochodzącego z silnika. Temperatura powietrza wychodzącego z nagrzewnicy jest regulowana przez przepustnicę powietrza. To jej położenie decyduje o tym, ile powietrza przepływa przez chłodnicę, a ile ja omija. Temperatura w kabinie zależy od ilości powietrza ogrzanego i przepływającego przez chłodnicę. Wentylator nagrzewnicy jest wyposażony w specjalne łopatki, które obracają się i wytwarzają silny strumień powietrza skierowany na chłodnicę. Prędkość obrotowa jest wybierana ręcznie przez kierowcę za pomocą specjalnych przełączników na panelu sterowania nagrzewnicy. System dystrybucji powietrza w kabinie jest reprezentowany przez różne plastikowe rury, które są zintegrowane z systemem ogrzewania i zmontowane razem. System ten przyczynia się do prawidłowego dostarczania powietrza do przedniej szyby, pod nogi kierowcy i pasażerów, a także do ogrzewania kabiny jako całości. Nowoczesne piece instalowane w samochodach służą nie tylko do ogrzewania kabiny, ale także do jej skutecznego chłodzenia dzięki dodatkowym urządzeniom. Taka funkcja kontroli klimatu jest realizowana dzięki specjalnym czujnikom, które określają temperaturę i sygnalizują jednostkę elektroniczną. Przyczyny słabej wydajności nagrzewnicy.
Wychodząc od złożonego urządzenia nagrzewnicy, staje się jasne, że może ono działać nieprawidłowo z wielu powodów. Awaria co najmniej jednego z zespołów i elementów systemu grzewczego może prowadzić do awarii nagrzewnicy. W tym przypadku usterka może wystąpić z winy kierowcy, a może być konsekwencja przestarzałości lub nieprawidłowego działania innych układów samochodu. Problemy z nagrzewnica mogą objawiać się w następującej formie: słabe ogrzewanie wnętrza, zimne powietrze z nagrzewnicy, zmienna temperatura powietrza wydobywającego się z nagrzewnicy, słaby przepływ gorącego powietrza z nagrzewnicy. Nagrzewnica w pojeździe nie włacza się. Znajomość samego urządzenia grzewczego i możliwych awarii pozwoli uniknąć dużych wydatków podczas naprawy samochodu. Rozważmy poniżej najczęstsze przyczyny słabej wydajności nagrzewnicy. Wentylator nie działa. Awaria wentylatora może być często jednym z problemów z ogrzewaniem kabiny. Przyczyna tej awarii S A zazwyczaj uszkodzono łożyska lub grafitowe szczotki, co może wymagać całkowitej wymiany wentylatora. Wentylator może być również uszkodzony z powodu przepalenia bezpiecznika lub przekaźnika w obwodzie zasilania elektrycznego, co również jest powodem do skontaktowania się z serwisem samochodowym. Jeśli wentylator wydaje gwizd podczas pracy, a prędkość jego obrotów zmienia się od minimalnej do maksymalnej i odwrotnie, przyczyna problemu może być awaria silnika wentylatora. W takich warunkach chłodnica może pozostać gorąca, ale nie będzie możliwe ogrzanie przedziału pasażerskiego do wymaganego stopnia. Niewystarczający poziom płynu chłodzącego. Awaria nagrzewnicy może być spowodowana wyciekiem płynu chłodzącego, w wyniku czego ciepło przestaje przepływać do chłodnicy kabiny w wymaganej objętości. To z kolei prowadzi do zmniejszenia objętości płynu niezamarzającego w zbiorniku wyrównawczym. Aby wyeliminować problem, konieczne jest znalezienie miejsca wycieku, dodanie płynu niezamarzającego do zbiornika wyrównawczego, czasami może być konieczna wymiana kurka płynu chłodzącego. Pompa silnika jest uszkodzona. Praca pompy służy do cyrkulacji płynu niezamarzającego i zapewnienia prawidłowego funkcjonowania nagrzewnicy. Gdy taka pompa ulegnie awarii, wiele elementów silnika może ulec awarii, w tym nagrzewnica wewnętrzna samochodu. Awaria tej części może być spowodowana zużyciem wewnętrznej części wirnika, zerwaniem paska wału korbowego, a nawet zablokowaniem samej pompy. Lepiej jest wyeliminować takie problemy poprzez całkowitą wymianę pompy, a w celu uniknięcia takich awarii zaleca się regularne sprawdzanie węża prowadzącego do pompy, a także nasłuchiwanie dźwięków podmaska. Przebita uszczelka głowicy silnika. Uszczelka głowicy ma za zadanie łaczyć blok i głowicę silnika samochodowego, zapewniając szczelność i zapobiegając mieszaniu się płynu chłodzącego i paliwa. Wypalenie uszczelki w płaszczu chłodzącym silnika prowadzi do powstawania spalin, które mogą przedostawać się do układu chłodzenia przez przewody chłodzące. W takim przypadku wymiennik ciepła jest przedmuchiwany, a wydajność jego pracy jest zmniejszona, płyn chłodzący może być podgrzewany i występują awarie w działaniu nagrzewnicy.
Awaria termostatu. Termostat jest urządzeniem bezpośrednio zaangażowanym w obieg płynu chłodzącego, więc jego nieprawidłowe działanie wpłynie na temperaturę powietrza w kabinie. Ponieważ termostat może znajdować się w pozycji otwartej i zamkniętej, jego awaria charakteryzuje się zablokowaniem w jednej z tych pozycji. Jeśli termostat zablokuje się w pozycji zamkniętej podczas jazdy w ruchu miejskim, temperatura płynu niezamarzającego może wzrosnąć, a silnik może się przegrzać. Jeśli termostat zablokuje się w pozycji otwartej, temperatura w kabinie pasażerskiej będzie niska podczas jazdy na wysokich biegach, podczas gdy przy niskich prędkościach temperatura pozostanie normalna. Zablokowanie chłodnicy nagrzewnicy. Grzejnik nagrzewnicy może zostać zatkany z różnych powodów i może się to zdarzyć zarówno z zewnątrz, jak i od wewnątrz. Na przykład z zewnątrz chłodnica może się zatkać z powodu kurzu, liści, owadów przez osłonę ochronna. Od wewnątrz zatkanie następuje z powodu brudu i osadów, które mogą pojawić się w układzie chłodzenia silnika. Ostrzeżenie. Niskiej jakości płyn niezamarzający może również powodować zatykanie się połaczeń chłodnicy. Zatkany filtr kabinowy. Mocno zatkany filtr kabinowy jest jedna z częstych przyczyn awarii nagrzewnicy. Wielu kierowców traktuje go dość lekceważąco i przez długi czas nie wymienia lub nie wyrzuca starego. Należy pamiętać, że zapchany filtr stanowi przeszkodę w przepływie ogrzanego powietrza do kabiny. Ponadto, gdy filtr jest zatkany, kurz, zarodniki pleśni, które gromadzą się w samym filtrze, mogą przenikać do kabiny. Rozwiązywanie problemów. Jak pokazuje praktyka, w większości przypadków nieprawidłowe działanie nagrzewnicy samochodowej jest konsekwencja problemów z termostatem. Dlatego kierowcom zaleca się sprawdzenie go w pierwszej kolejności, a jeśli to konieczne, wymianę na nowy. W innych przypadkach, w przypadku słabego działania nagrzewnicy, należy wykonać następujące czynności: sprawdzić poziom płynu niezamarzającego w zbiorniku wyrównawczym i uzupełnić go w razie potrzeby. Przed podróżą należy upewnić się, że pod zbiornikiem nie ma wycieku płynu chłodzącego. Czasami analiza spalin może pomóc w zlokalizowaniu wycieku płynu niezamarzającego. Jeśli gaz ma białawy kolor, wyciek może pochodzić z rury wydechowej. Sprawdź działanie wentylatora podczas pracy silnika, jeśli jest głośny, zlec jego sprawdzenie mistrzowi. Jeśli w kabinie pasażerskiej wyczuwalne są nieznane zapachy, należy sprawdzić, czy wewnątrz samochodu nie ma wycieku płynu niezamarzającego. Temperaturę chłodnicy można również sprawdzić dotykiem, zimna chłodnica oznacza, że jest zatkana. Jeśli dostępna jest funkcja klimatyzacji, należy przeprowadzić diagnostykę komputerową. Zapobieganie działaniu nagrzewnicy w kabinie pasażerskiej. Aby nagrzewnica samochodowa działała z pełną mocą i nie zawiodła kierowcy w najbardziej kluczowym momencie, należy przestrzegać kilku prostych wskazówek dotyczących jej działania. Chłodnica musi być utrzymywana w czystości. Procedurę czyszczenia niesilnych zanieczyszczeń można przeprowadzić za pomocą odkurzacza, a z zatorów i osadów wewnętrznych kanałów można pozbyć się za pomocą płukania układu chłodzenia silnika.
Konieczne jest stosowanie dobrego płynu niezamarzającego, który jest uważany za gwarancję jakości i długotrwałej pracy nie tylko nagrzewnicy, ale także silnika samochodu. Konieczna jest częstsza wymiana filtra kabinowego powietrza. Jeśli nie zostanie on wymieniony na czas, a zanieczyszczenia nie zostaną usunięte, spowoduje to problemy z ogrzaniem kabiny pasażerskiej. A ponadto wentylacja i klimatyzacja w kabinie pasażerskiej nie będą działać z pełną wydajnością. Procedura ta jest szczególnie zalecana kierowcom i pasażerom cierpiącym na alergię. Jeśli piec ogrzewa kabinę do szesnastu stopni od dołu i dziesięciu stopni od góry przy dużym mrozie na zewnątrz, to można go uznać za sprawny. Aby jednak uniknąć niepożądanych problemów i dobrze rozgrzać samochód, zaleca się podjęcie środków zapobiegawczych w odpowiednim czasie. Aby zapewnić prawidłowe działanie nagrzewnicy. Należy pamiętać, że im dłuższy okres eksploatacji samochodu, tym większej uwagi wymaga jego układ ogrzewania.